Witam wszystkich. Nikolasty, witam. A może dobry wieczór już. <laughs> Krzysztof Jolanta, Kuba, witam.
Powinienem się cieszyć. No to jest w końcu najważniejszy dzień dla polskiego pola, być może w całej jego historii.
Tony Texas, witam. Nie, nie łapałem 432. W czwartek to ja szafę montowałem. <laughs> To nie miałem czasu na łapanie czegokolwiek. Zresztą lód taki był i nadal jeszcze jest. Czy nie, w niedzielę to jeszcze. W niedzielę już nie dosypało, teraz tydzień temu nie dosypało. Kowalczuk, pozdrawiam. Trzepak Łowicz, co to jest Trzepak Łowicz? Witam.
Nawet minus 21 stopni w nocy. Ostrzeżenie dla Łódzkiego.
Jakąś sprawę zakładaliście?
Zorza wczoraj była widoczna wieczorem. Najpierw widziałem ją na południowym wschodzie, później na północnym wschodzie, a później na północnym zachodzie, bo na chwilę to nie widziałem tych chmurek, które się na chwilę pojawiły. Obłoczki takie zielone.
To niech ktoś panu przefaksuje to pismo, tak? Nie, przefaksować. Ktoś z firmy by musiał to przefaksować. Tak, tylko żeby była pieczątka.
Różne trąbkarze, mówisz?
Żeby to było. A nie ucięte i wyciśnięte. Pan przyjdzie w
O, dobrze, stonkę mówisz.
Nie nic, no. Z dzisiejszą datą. Z dzisiejszą datą.
RZ się pisze trampkarze. Ojej. CB Radio. Musiałem wyłączyć. Skąd ty jesteś, Kari? Co?
Usłyszałam tyle komplementów, co przez tyle
Jak co to było? <laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Bo jak chłop pije, to ja nie lubię. Ma być trzeźwy. No to zobaczymy.
W Gdańsku tak pewnie dobrze zorza polarną było widać. Wczoraj, jeszcze dzisiaj trochę było widoczne.
Ze szpitala wyszedł.
Ale wiesz co, na szczęście jest tak, że się
Ormian? Nie wiem.
przyszedł.
No, takie radyjko do słuchania różnych komunikatów
Nie rozumiem, była impreza,
kolejowych na przykład. Jeszcze GSM-R nie uruchomili do końca. Nie przeszli całkowicie.
Zobaczymy
Ale 100% będzie dopiero jutro.
Dzisiaj
Na 100% dopiero jutro 18.
Czasami włączę. Średnich nie włączę, tylko krótkie.
Wleciałem za to ciebie tam z ziemi. No wiecie, kluczowe. No ja, jakby to wpadło, ja zapytałem, no przecież na hotel wpadło, no. Ja może jestem mały, mam blisko podłogi, ale teraz kieruję. Koniec!
Na plecami Łowiczak 123. Już miałem całą masę telemarketerów, bo komuś się nudziło. Pozamawiał po wczorajszym live'ie.
Sponsorem programu był dystrybutor majtek na nietrzymanie moczu TVP Plus. Na dzień. Sponsorem programu był Oriflame, producent leku A na objawy przeziębienia i niestrawności.
Na program zaprosił sponsor. Producent chipsów Przysnacki Spacer pod Giewontem.
Musi być. Ile masz lat, Kari? A myślałem, że jakiś młody. Coś tam o trampkarzach pisałeś. Myślałem, że jakiś młodzian. <clears throat> No było, udało mi się trochę tam zrobić zdjęcia, ale nie udaje mi się takiego zrobić zdjęcia, żeby tak intensywne kolory były. AliExpress, jak powiadamia.
Mięso z malutkich krabików z Morza Północnego. Nie tylko o redukcję chodzi. To jest malawiańskie serce.
No, Trumpa może być.
Makaron.
Krótko spałem, że jeszcze w ciągu dnia lubię przysypać sobie.
To poważny atak na nasze państwo.
Przez lata bezkarnie realizował swoją politykę.
To, kim chce być.
Gromadził wojsko i planował krwawą inwazję.
Rosja stałaby się imperium.
Jednak nie przewidział wszystkich scenariuszy.
Szojgu, gdzie są nasze posiłki?
Ani tego, że
Jeszcze się nie stopił u mnie. Tak przez zero w ciągu dnia, przez 2 godziny, ale tak ogólnie jest mróz. Na zachodzie Polski, na południowym zachodzie nie ma śniegu. No, podzielona Polska.
Sponsorem programu jest producent leku na mokry kaszel ACC Optima. Chwilę z programem zaprasza jego sponsor, producent chrupek Bajkros.
Strażacy. Proszę spokój. Krótkotrwałe to jest właśnie. Pojawia się i znika, ale ciekawe zjawisko. Mój kuzyn powiedział, to nie zorza polarna, to rafineria w Płocku świeci. <laughs> Tylko kolorem to się, Płock jest pomarańczowy, a zorza jest czerwona, krwisto czerwona, różowa wręcz. Cały czas nie śledziłem tej zorzy. Trzeba wyjść przed blok od razu, jak było. Albo trzeba drona puścić. Ale w momencie przez okno udało mi się zrobić. Z klatki schodowej na statywie. A później wyszedłem przed blok. I znowu zorza przez samo rzecz. Ja byłem bardzo dobry z ortografii. Ale bardzo krótko ta zorza protonowa była. Mówię, na filmach.
Powinien teoretycznie z okna widzieć to, ale jakoś nie spojrzałem w odpowiednim momencie. Ale jest zimno teraz. Nie chcę się tak często, lubię otwierać okno czasem, ale szybko się napuszcza zimna. No, dobrze się ubrać przed blok gdzieś. Najlepiej to na północ od Łowicza się udać gdzieś tam. Zawsze moje rodzinne strony, na przykład Kocierzew. Tam jest ładny widok na niebo, nie ma świateł. Ale wziął się kamerkę właśnie jakąś taką czułą z timelapsem. <laughs> Jakiś taki śpiący. Coś dziwne robi. Ostrołęce tam rzeczywiście są zimne rejony. Ciągnie wyż rosyjski. Ciągnie od Rosji. To mówka, mówisz. <laughs> Takie wahadełko. Już na baterię zasilane. No właśnie, dawno nie było takiej zimy. 20 lat temu, pamiętam, była taka najsurowsza, bo ten śnieg trzymał się już od grudnia aż z przerwą na święta, od 2005 aż do po 20 marca się stopił 2006. Także trzymała zima bez przerwy, był śnieg u mnie. A gdzieś tam na AliExpress chyba kupiłem. Albo na Temu. To w ciągu dnia próbuję się tworzyć odwilż, ale to tak na krótko słońce trochę pracuje. Koło zera było. Około 13, 14. Także tam w Wałczu to ten chyba cieplej macie. Jakie pytanie? Zadawaj. No był śnieg, pamiętam, że w 13 roku był śnieg, w Wielkanoc. Słyszałem taką opinię, że jeszcze może w lutym być mróz. Że jeszcze może to potrwać. Nie palę. A ty palisz? Ja bym takie fabryki papierosów zamknął siłą. <laughs> Żeby nie używać innych określeń.
Idzie luty, szykuj nowe buty. Takie przysłowie. Palę hejty. Zachęcam do wspierania na Tipply. Zachęcam do donate'ów. <laughs> Tak już księżyc się pokazuje, zaczyna pokazywać dzisiaj. Nie widziałem, bo za drzewami był. Salto, siemka. To lubisz salta robić? <laughs> Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. <laughs> Tak, Michał Kowalczyk, to już jest hejter. Ty hejter, kurczę. To się podszywa. W porządku. W porządku życie. I gościu Nocne Niebo z Poznania transmitował akurat księżyc i zorze. Ale to tam w Poznaniu to bardzo słabo widać było. Tak, ja usunąłem tego gnoja, bo tu widzę, że jakaś podróba się pojawiła. Potem w Koszalinie coś było widać. Huragan, mówisz, tam ciepło nawet na zachodzie jest. Jest ciepło, to jest wiatr o tej porze roku. Kto wystąpi? Nie wiem, kto wystąpi. Na razie nie słyszę listy wykonawców, ale może w styczniu podpiszę umowę. Dni Łowicza.
Mi się dzisiaj śniły jakieś imprezy masowe w Łowiczu, takie. <laughs> Dni Łowicza, czy jakieś święto kwiatów ze Skierniewic miało dojść do Łowicza przeniesione, coś takiego. Tylko to było takie dziwne, że na scenie grała muzyka z taśmy, z dysku, a nie na żywo. Siedziałem tyłem do sceny z kimś tam. Takie dziwactwa. Wokół jakieś kwiatki, jakieś coś do jedzenia, coś tam było takie. Albo przy jakimś bloku, w jakimś podwórku była impreza, jakiś folklor czy coś, jakieś takie pomieszanie z poplątaniem, które w snach. To takie ciekawe miałem doznania. <laughs> Adrian Perko. Pamiętam, milion w minutę, gra w ciemno, awantura o kasę, idź na całość kojarzę. Wczoraj było to pytanie. Daniel ma na imię. Nawet jest koszulka. Adrian Perko. Skąd jesteś? Rzeszowa. To lotnisko jest Jasionka. Też pomoc dla Ukrainy dociera. To nie pozwalają za bardzo fotografować, bo to jest strategiczny obiekt. Nie kojarzę tego w ogóle turnieju. Ruszę, to są powiadomienia z AliExpress. Jeszcze nie przyszło na PayPala z Facebooka. Dzieciaki górą nie kojarzę. Krystian Cipiński, nie wiem, czy to jest prawdziwa. Czy znowu ktoś nie kombinuje tutaj. <laughs> Zabezpieczyłem 2 tygodnie, mam nadzieję, że to nie jest jakaś kombinacja. Wicestarosta. Mieszkasz w Szczecinie, to spory kawał masz. Jest taki pociąg, który przez Łowicz jeździ. Nie byłem na turnieju.
Nie byłem w żadnym turnieju. Później gwiazdy na gwiazdkę masz na myśli. Oglądałem na żywo w internecie. Kupiłem tam przystawkę do telewizora i kurczę, chciałem ten turniej obejrzeć w telewizorze. No i mi zrywało później. W filmiku nie robiłem zorzą. Dałem tam dwie dyszki, trzeba z 5 dyszek dać na tą Marcelinę. Ona się pomaga. I takie pytanie, byłeś w Łowiczu? Przecież jestem z Łowicza. Muminki, coś tam kojarzę. Kojarzę te bajki. A jeszcze w czarno-białym telewizorze to oglądałem kiedyś. Tak byłem w sanatorium, był kolorowy telewizor. Bieda u mnie była straszna. Jakoś tam daję radę. <clears throat> Pociąg, nie oglądałem Pociągu Wielkopolski. No ty wypytujesz mnie, cały czas mnie wypytuje. Własną postacią. Ale trochę szalony czasem mam takie napady złych myśli, że głowa mała. Co bym zrobił z premierem, co bym zrobił z burmistrzem, wiceburmistrzem. <laughs> Bo chciałem, żeby Krystian Cipiński był burmistrzem. <laughs> Nie udało się. Mój faworyt był. Dlatego się pojawiała myśl, żeby Siewiera na bezludną wyspę, został porwany na bezludną wyspę razem z <laughs> tym drugim. Nie wiem dlaczego, ale takie uprzedzenie się nabawiłem jakieś. Dużo gorsze myśli czasami mam, ale nie chcę o tym mówić. Kiedyś potrafiłem coś na kościół mówić źle, teraz już mniej. Rzadko mi się to zdarza. Bo gdzieś jak księdza gościłem w kolędzie. Smerfy na przykład, było fajne. W 1988 roku to było. To była premiera w Polsce.
Muszę bardzo uważać właśnie na te myśli złe, bo w tym momencie mógłbym coś złego zrobić. Na przykład nawet zadzwonić na przykład na 112 i powiedzieć, że coś się wydarzy. Muszę się hamować właśnie. Albo napisać, albo mam myśli, że zamknę sklepy monopolowe, żeby też nie użyć gorszych określeń w Łowiczu. Za dużo jest monopolów tutaj. <laughs> Znaczy, jeśli chodzi o Kościół, to tam tylko uprzedzenia są związane z kwestią intymnością. <laughs> Po prostu jest to nauczanie Kościoła, wskazanie cudzołóż. Troszeczkę tam jest czasami uprzedzeń, ale tak ogólnie to się zgadza. McDonald's mamy. Jakąś sprawę. Takie zdjęcie. Coś ktoś wykorzystał? Ktoś mi komentarz napisał, że mnie nie nadawał przy włączonym telewizorze, bo tam potem jakieś kary za to grożą. Że obrazu nie pokazuje, jak dźwięk owszem, słychać coś tam. To jest zniekształcony trochę. Taki komentarz właśnie przy jednym z live'ów. Gdzieś tam. Wystaw tam parę miałem, ale ile to już nie pamiętam. Ze 3, 4. Pierwsza była w Zdunach, później na Zduńskiej była wystawa zdjęć w galerii EV34. Gdzie chciałem się skuwać lód na działce, niewielki kawałek chodnika, ale nie wszędzie tak łatwo schodzi.
Obaj mieliście pomysł z Siewierą, żeby bobiki na błonia przenieść. <laughs> Przy Bożym Ciele. No jakoś nie do końca mi się podobało, chociaż to już nie było na Starzyńskiego, co prawda, ale tak porozrzucane wszystko po całym mieście. Tam na Błoniach trochę ciasnawo, nie wiem, jak tam ten skatepark wybudują. Teraz pump track i to już zaczyna być coraz mniej miejsca na karuzelę. Tam jest dobre miejsce, żeby jakieś imprezy masowe organizować. Tak jak była Biesiada Łowicka w którymś roku. Większy koncert był właśnie przy Szkiełkach, a mniejsze występy były na Muszli. Bo nie można było organizować jeszcze wtedy w Maurzycach. Przepisy pożarowe i takie sprawy. A biesiady kaszelańskie tam też były. Że można tam organizować imprezy masowe normalnie na tym placu całym. Adrianów z centrum Katowic, a ty jesteś z morza. Pamiętam te biesiady, a tak średnio mówię, taka promocja piwa, nie wiem, czy się powinno alkohol reklamować, wtedy jeszcze nie było piwa bezalkoholowego. Odwiert. Muszę następny wywiercić, żeby jest zbadane. Bo mówiłem, że Krystian to jest fałszywa gnida. Ale gnida. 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 Usuń. Fałszywy Cipiński, fałszywy. Pierdziele. Dobra, kończymy, bo się zaczyna nieciekawie robić. Dobranoc.